Dzień dobry, moi drodzy. W tym nowym odcinku poświęconym sposobu, sposobowi na ból tyłka zrobimy podsumowanie na końcu. Opowiem wam pewną ciekawą historię, ale przerzucę was do nowego filmiku. Słuchajcie, żeby nie przedłużać. W poprzednich odcinkach pokazywałem wam, jak, jak zrobić, żeby być może nie obwiniać o swój ból tyłka siodełko, tylko przyglądnąć się bliżej sprawie samych ustawień roweru. Ja wiem, że ja dużo gadam, natomiast po prostu taki jestem i nie mam zamiaru tego zmieniać, tylko dlatego, że komuś się to nie podoba. Jeżeli komuś się to nie podoba, może sobie zmienić kanał, tak jak powiedziałem komuś tam na, w, w, w komentarzu na Teleexpress. Tam wszystkie wiadomości z całej planety macie podane w super szybkim tempie. Jeszcze możecie e, posłuchać jakiegoś e, kawałka. Czy jest Asia jeszcze Teleexpress w telewizji? Chyba jest, jest, na pewno jest. Ja nie mam telewizora, więc nie mam, nie oglądam telewizji. Natomiast słuchajcie, oglądam wiele wideoblogów internetowych, które skłoniły mnie do pewnych przemyśleń, ale jak zwykle zapędzam się za daleko i chcę wam opowiedzieć historię całego świata, a przecież jesteśmy tutaj po to, żeby opowiedzieć sobie o siodełkach. Więc w dzisiejszych czasach okazało się, że żeby dobrać do tyłka yy, yy, rowerzysty, kolarza, sportowca, amatora, maniaka, potrzebny jest komputer podłączony do internetu i koniecznie jakieś skomplikowane urządzenia, które bardziej przypominają mi wyposażenie gabinetu ginekologicznego niż rowerowy serwis. Słuchajcie, żeby była sprawa jasna. Ja te rzeczy, które testuję, nie testuję w weekend. Ja ich nie dostaję i nie żebram od żadnej firmy, żeby mi coś dała. E, I D Match od Selle Italia kupiliśmy sobie, bo kilka siodełek wcześniej, które miałem, były od Selle Italia i nie narzekałem na nie. Co prawda teraz w moim góralu mam fizika, na którym się jeździ świetnie. I jest to fizik wykręcony z Asinej szosy, bo jej było źle, a mi jest dobrze. Tak sobie dobrałem siodełko. Natomiast okazuje się, że większość ludzi nie jest w stanie zrobić tego metodą prób i błędów lub też po prostu na oko, tak jak robiło się to kiedyś. Słuchajcie, jak ja zaczynałem jeździć na rowerze, to to były rzeczy bardziej abstrakcyjne niż prędkość Sokoła Millennium.
A teraz się okazuje, że bez tego nie da się dobrać siodełka. Są e, systemy Selle Italia, są, e, wiem, że są S Q Laba, dobrze mówię S Q Lab? S Q Lab, S Q Lab ma swoje systemy, podobno jako pierwszy je wprowadził. Wszystko jest jakby trochę inne, ale sprowadza się do tego samego, czyli dobór rowerowego siodełka. Bo tych siodełek, jak widzicie, jest mnóstwo, są różne kształty. Kreidler na przykład montuje w swoich M T B coś, co jest naprawdę na wyjątkowe, chude dupy. Ehm, tu jest jakieś przypadkowe siodełko prologo, które wykręciłem z mojego Ridleya, które też absolutnie dla mnie się nie nadaje. Tu mam coś, co nawet nie wiem skąd mam, też jakieś prologo, nie lubię tej firmy, dziwnie się nazywa. Tu mam na przykład siodełko, słuchajcie, e, które wygląda jak stołek ginekologiczny dla krowy, e, siodełko do rowerów triatlonowych, do jazdy czasowej, ale to też jest inna historia, wygląda bardzo groźnie. <laughs> Eee, kompletnie nie moja brocha, więc zbyt dużo wam na ten temat nie powiem. Natomiast chcemy, zbliżamy się powoli, już wszyscy niecierpliwi, kurde, szósta minuta, tu nic się nie dowiedzieliśmy, do tego systemu Selle Italia. Więc, e, jak to powiedziałem, wolę sobie kupić za własne pieniądze i powiedzieć, co na ten temat myślę, czasami źle, czasami dobrze, niż e, mm, e, pożyczyć coś i później nie robić sobie wrogów i tak obejść temat grzecznie, e, że to jest fajne, <laughs> e, to, to jest do dupy, to nie są żadne testy, ale jak powiedziałem, o tym porozmawiamy na końcu tego filmu. Więc słuchajcie, wziąłem oto ten, te urządzenia ginekologiczne i zmierzyłem swoją ginekologię i okazało się, że siodełko, które wydrukowała mi moja drukarka, bo to jest bardzo skomplikowany proces. Trzeba się zalogować na włoską stronę internetową. Wy nie wiecie, co to znaczy. <laughs> To jest naprawdę skomplikowana sprawa. I przynajmniej ja miałem problemy z tym, bo mnie cały czas wywalało. Okazało się, że system wypluł mi siodełko jakieś tam, które mam w mojej szosie. A tu jest moja szosa S trzy. I wziąłem sobie to siodełko na przełęcz Stelvio, siadłem na tym rowerku moim ukochanym i poczułem się, jakbym siadł w Cadillacu. Byłem potwornie zdziwiony, jak mi na tym siodełku jest wygodnie. I teraz podniesie się raban. Reklama! Na stos z nim! Słuchajcie, ale zmierzyliśmy Asię raz, dupa, nic, niezadowolona. Zmierzyliśmy drugi raz, niezadowolona. Zmierzyliśmy trzeci raz i okazało się, że żadne siodełko nie jest e, mm, tak dobre, jak to, które co zrobił Jacek? Dobrał na oko? Asia, powiedz na głos.
Na oko, tak.
Dobrałem na oko. I było zdecydowanie lepsze niż to, które wypluł włoski komputer. Nie wiem, jak się może nazywać włoski komputer. Bella Italia quattro mil. <laughs> Bella Italia quattro mil. Eee, więc słuchajcie, to jest absolutny szczyt, do którego może was doprowadzić ból tyłka. Natomiast niewykluczone, że to także nie rozwiąże waszych problemów. A wiecie dlaczego? Bo zdałem sobie ostatnio, jadąc z jednym chłopem przez las, sprawę, że jazda na rowerze, jak praktycznie każdy wysiłek fizyczny, męczy. I nie ma możliwości uniknięcia bólu tyłka. Jeżeli chcecie absolutnie uniknąć bólu tyłka, to przestańcie jeździć na rowerze i kupcie sobie Cadillaca. Starego Cadillaca można kupić za pięćset baksów. Pff, trzeba go tylko jakoś przywieźć, ale będziecie mieli taką wygodę jazdy, że uff, szkoda gadać. A w tym momencie zapraszam Was na moją wideodygresję, która pojawiła się po oglądnięciu polskich i zagranicznych wideoblogów poświęconych rowerom, nowym napędom, siodełkom, kółkom, oponom, ramom, Scottom, Kreidlerom, Cannondale'om, Crossom i całemu temu, całemu temu tałatajstwu, które zaczyna mnie otaczać i zaczyna mnie coraz bardziej powoli denerwować, bo tego jest po prostu zbyt dużo. <laughs> Tego jest zbyt dużo. Kiedyś życie było prostsze, powiedziała moja babcia. Niedługo go ja tak będę mówił.